Są trzy możliwości, jeśli chodzi o rozgrywki w play-outach. Z kim możemy grać? Kielce, Olsztyn, Jastrzębie. Z kim chciałby pan grać? Czy, czy drużyna, kto jest najwygodniejszy dla was rywalem?
Ciężko powiedzieć. No na pewno po wynikach i no to wskazywałoby na to, że fart Kielce, prawda? Wygraliśmy wszystkie mecze z nimi. Podróż nie jest bardzo męcząca, bo w miarę blisko, także same jakby widzimy plusy. Ale no, ciężko teraz przewidzieć, jak będzie w play-outach, prawda? Te, te, to wszystko się może zmienić. Ale na dzień dzisiejszy myślę, że głosem zespołu bym powiedział, że chcielibyśmy grać z Kielcami.
Czy to w tym meczu z Jastrzębiem było to widać, że, że chcecie <laughs> grać z Kielcami? Mam, nie, nie podejrzewam was, żebyście ten mecz odpuścili, ale jeżeli już nie idzie, czy to nie jest tak w podświadomości zakodowane, że mój Boże, no jak przegramy, to świat się nie zawali, a nawet wprost przeciwnie, coś tam los się do was uśmiechnie. To czy to nie było tak dzisiaj w pewnych momentach?
Nie, myślę, że w tym meczu nie było tak. Na pewno nie wiedzieliśmy, jaki będzie wynik e, e, tak, w Kielcach z Olsztynem i to też bardzo dawało. Na pewno nie kalkulowaliśmy. Mogę tylko powiedzieć, że Jastrzębie naprawdę zagrało e, dobre spotkanie. Nie spodziewaliśmy się, że, że Jastrzębie zagra tak poprawnie. E, I nam dlatego to, to, to wyglądało tak, że bo odskakiwali na sześć pięć punktów i robili sobie przewagę i wtedy mieli ułatwione zadanie, e, kontrolowali grę, a nam się grało bardzo trudno. Przede wszystkim nie kończyliśmy piłki w pierwszym ataku i to spowodowało to, że później każda następna akcja powodowało, nie wiem, troszeczkę strachu, paraliżu i trudno nam zdobywało się punkty.
W Kielcach, a potem w Olsztynie tak się mecze zaczynały, że przegrywaliście dwa sety, braliście meczbole, wygrywaliście mecze. Tutaj też się wydawało, że, że <laughs> pójdzie, pójdziecie starym śladem, też dwa pierwsze przegrane sety. No w końcówce trzeciego nie daliście szansy rywalowi. To chyba była taka gra, o której wszyscy tutaj marzą. Czego, dlaczego tak się nie stało, że, że ta dobra gra z końcówki trzeciego seta nie była kontynuowana w czwartej odsłonie?
No ciężko mi powiedzieć. Na pewno w tym trzecim secie początek też było, od, zaczęliśmy od pięć jeden dla przeciwnika i nagle się to zmieniło, troszeczkę szczęścia, kilka, można powiedzieć, szczęśliwych piłek dla, nasze, dla naszego zespołu i to jakby napędziło nasz zespół. Natomiast no, w czwartym secie znowu Jastrzębie jakby zademonstrowało w tym dniu dużo mocniejszą zagrywkę niż my preferowaliśmy. I ta zagrywka na pewno była kluczowym takim punktem Jastrzębskiego Węgla do tego, żeby nas pokonać trzy jeden.
Trener Mizuno cały czas, ostatnimi czasy szuka tego optymalnego e, ustawienia. Jeszcze chyba się nie zdarzyło od dobrych kilku meczów, że, żeby trafił z wyjścio-, żeby to wyjściowe pokrywało się z tym optymalnym. Czy dotyczy te, te rotacji dotyczy również pana pozycji pana. Czy, czy to jest lepiej w pana przypadku dla pana samopoczucia? Jeżeli pan wie, że, że wyjdzie w podstawowym składzie, czy równie dobrze może pan wejść w każdej chwili z kwadratu i, i zastąpić kolegę, jak to jest? I może pan wie też, jak, jakie są rozmowy w zespole, jak to jest w przypadku innych zawodników.
Z punktu widzenia e, mojego, e, ja pewnie się czuję, jak wiem, że będę grał. Na pewno e, jest to jakoś tak w psychice zakodowane, że to, ja nie wiem, czuję taką pewność. Natomiast no to trener ustawia, kto będzie grał, kto w danym tygodniu lepiej się prezentował na treningu, a weryfikuje mecz. Możemy wyjść w innym składzie, a kończyć w innym i tak było w kilku meczach. Wychodzi na to, że no, mamy dwunastu równych zawodników i każdy może grać, jeden w jednym dniu gra, jeden lepiej, w drugim drugi. Także myślę, że do końca tak będzie, że nie będzie takiego, takiego składu e, optymalnego jednego. Myślę, że będą rotacje do samego końca, bo ciężko, już teraz jest końcówka i na pewno tak, tak będzie do samego końca.
Czy fakt, że dwa, trzy dni wcześniej Jastrzębie awansowało do półfinału Final Four, miało na was jakiś wpływ, czy Boże, co my zrobimy? <laughs> Możemy pokonać drużynę, która być może zagra w najlepszej czwórce Europy? Czy to mogło zaważyć też na wyniku?
Nie, myślę, że myśmy nawet nie, nie myśleli o tym. Wiedzieliśmy, że, że Jastrzębie w tym meczu grało bardzo dobrze i jakiś tam krok zrobili do przodu i taką jakby, nie wiem, może e, pewności nabrali, bo no, mogą, mogą grać w czwórce najlepszych zespołów w Europie i naprawdę pokazali tutaj u nas w Wieluniu, że, że są mocnym zespołem, a personalia pokazują na to, że tak, no bo mają naprawdę kilku wyśmienitych zawodników, którzy w zeszłym roku zdobywali Puchar Polski, kadrowiczów, także no to jest naprawdę personalnie bardzo dobry zespół i mocny.
Mówi się, że obecny system rozgrywek, zwłaszcza ta druga runda, ma, ma wiele wad. Czy w przypadku, czy jego jedyną pozytywną cechą nie jest to, że drużyna może kalkulować i wybrać sobie, mieć wpływ na do, dobór przeciwnika w fazie play-out, play-off? Jak to jest?
Yeah, I don't know the system before, but I think this system is very good and uh,
Się, trener mówi, że nie znał wcześniej tego systemu, natomiast dla niego ten system w naszej sytuacji jest to dobry system, ponieważ możemy cały czas walczyć o pozostanie w Plus Lidze.
fight to stay in Plus.
Znaczy, to nie było tak właśnie widoczne w meczu z Jastrzębiem, że powiedzmy zakładamy, że Kielce nam leżą i w podświadomości gdzieś jest tam w głowach, że no, nawet jeżeli nie oddajemy meczu, to nawet jak coś jak nie idzie i przegramy ten mecz, to to nic się nie stanie, bo będzie większa szansa, że, że zagramy z Kielcami.
Uh, I wanted to win, to control this group.
Nie zakładaliśmy w żadnym wypadku porażki, chcieliśmy wygrać, żeby mieć kontrolę nad tym, co, co będzie jeszcze przed nami w tej grupie.
Cały czas trener, czy, czy panowie trenerzy szukacie optymalnego ustawienia od kilku dobrych spotkań. Dlaczego nie możecie trafić z tym optymalnym, czy, czemu się ono nie pokrywa z wyjściowym? Co musi się stać, żeby od razu to, to wyjściowe było najlepszym ustawieniem?
Yeah, I always want to choose the player who is practicing, who practices good well.
Tutaj cały czas w naszym przypadku obserwujemy, jak zawodnicy wyglądają na treningach podczas całego tygodnia i zawsze pod koniec tygodnia decydujemy się na, na szóstkę.
And uh, I think it's just the head that uh, we won last two games against uh, Kielce and Olsztyn by two three, and uh, this game
Wcześniej to była cała szóstka, teraz pod wpływem tych meczy, które gramy, ta szóstka ulega zmianom. Generalnie chodzi o głowę.
Dochodzą myśli, że dobra, nawet jak zaczniemy tam zero dwa mecz, to zawsze możemy wygrać, bo tak wyglądały te wcześniejsze mecze, a teraz z Jastrzębiem się nie udało i cały czas pracujemy właśnie nad tym, żeby nie zaczynać od zero dwa, tylko żeby zacząć od, od początku i między innymi stąd te zmiany w składzie.
Tak się stało, że podstawowy rozgrywający Jastrzębia dzień, dzień przed meczem doznał kontuzji. Wiedzieliście o tym powiedzmy dopiero w sobotę rano? Czy, czy nie, nie, niby powinno to, to być dobre, bo, bo to jest reprezentacyjny rozgrywający, ale to czasami nie zadziałało w drugą stronę, że mieliście go, chodzi mi o Pająka, mniej rozpracowanego i nie wiedzieliście, jak będzie rozgrywał, czy, czy zawodnicy nie wiedzieli. I właśnie to, że został M V P, to na, na, najlepiej chyba świadczy, że jednak to, to wam mogło pokrzyżować plany.
Myśmy wiedzieli, jak, jak Pająk gra, bo mieliśmy też materiały filmowe, nawet ostatni mecz jego, który grał w Pucharze dwudziestego szóstego grudnia. Natomiast Jastrzębie gra w troszkę zmienionym, w zmienionej rotacji. Jeżeli rozgrywający zaczyna w pierwszej strefie, to nie idzie po nim przyjmujący, tylko idzie środkowy i to później powoduje pewne zmiany w ustawieniach i to był dla nas większy problem, mimo że o tym wiedzieliśmy, my tłumaczyliśmy zawodnikom, to był dla nas większy problem niż, niż to, że Pająk grał na rozegraniu.
Rozmawiałem ze Switchem przed świętami, kiedy do niego przyjechała rodzina. Czy jak przebiega jego dalsza aklimatyzacja w Wieluniu, w Polsce? Jak, jak podoba się jego rodzinie nasz kraj, nasze miasto?
Tak jak powiedział wcześniej, mu się bardzo podoba i dla niego najważniejsze jest, że on powiedział słońce, ale ja rozumiem to, że to dzień trwa dłużej i to słońce się pojawia, także on zaczyna się czuć naprawdę już bardzo, bardzo komfortowo.
Jak właśnie po tych dwóch miesiącach pracy tutaj w Wieluniu pan się czuje, jak przebiega, przebiega pana aklimatyzacja w Wieluniu? No i czy nie, nie ucierpiały na tym pana dotychczasowe zajęcia? Wiem, że pan był związany z kadrą młodzieżową, chyba bodajże z uczelnią. Jak, jak, jak teraz pan, pan układał swoje osobiste sprawy?
Znaczy, najwięcej to cierpi moja żona, <laughs> ponieważ nie ma.
To myślałem, że
To ponieważ tutaj, no i po części ja też, prawda, ponieważ jej tutaj nie ma. Natomiast mnie się pracuje fantastycznie. Shuichi jest to naprawdę bardzo otwarty człowiek. Ja bardzo lubię takie relacje, jeżeli chodzi o między pierwszym a drugim trenerem. Co do Wielunia, fajnie, że to miasto żyje tym sportem. To widać na ulicy często ludzie, których nie znam, mówią mi dzień dobry, ja to odbieram jako przejaw czystej sympatii, bardzo mnie to cieszy. Co do, co do pracy, to myślę, że trzeba by zawodników zapytać. No, miałem tam kilka swoich drobnych pomysłów, yy, które tam Shuichi akurat yy, na moje szczęście, na moje szczęście dla, dla mnie zaakceptował i, i to fajnie się toczy. No. To, że z reprezentacją, ja już nie pracuję z reprezentacją, także tu nie ma problemu. Yy, Co do uczelni, to tak, pracuję jeszcze w Katowicach na A W F-ie, ale mam tam bardzo dobry, dobry też układ, że tak to określę, że pozwalają mi przenosić te zajęcia i, i nie ma z tym jakby większego, większego problemu.
też słyszałem, zadałem pytanie wcześniej, w, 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 w grudniu, co do jego ewentualnego pozostania dłużej w Wieluniu. Zapytam pana, jakie, jakie są dalsze plany? Zakładamy, że Pamapol zostaje w Plus Lidze, nawet jeżeli ona będzie zamknięta, czy, czy w jakikolwiek sposób rozmawiały się ewentualne rozmowy na temat pana dalszej pracy w przyszłym sezonie w Wieluniu, czy, czy to jest na razie temat otwarty dopiero po zakończeniu rozgrywek?
Ja bym bardzo chciał zostać w Wieluniu.
Mnie się bardzo tu podoba, atmosfera jest fajna, dogaduję się z wszystkimi ludźmi, to nie ma, mnie się to strasznie podoba. Natomiast na razie mam kontrakt do czerwca. Nie ukrywam, że te wszystkie plany późniejsze związane są z tym, czy drużyna uda się utrzymać, czy nie. Co będzie dalej, nie wiem. Jeżeli byłaby taka możliwość, ja bardzo chętnie zostałbym w Wieluniu, pracowałbym dalej. To wszystko zależy od, od wyniku i od, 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 od panów prezesów.